Cześć! Słuchajcie, dzisiaj przepis na rewelacyjną sałatkę, taką sałatkę walentynkową z truskawkami, granatem, a także pomidorami z dodatkiem miodu. Ta sałatka, słuchajcie, to był hit na naszych pierwszych warsztatach kulinarnych, warsztatach z kotletem. Jeżeli nie mieliście okazji jej spróbować, musicie zrobić. Naprawdę kombinacja smakowa jest super.
Na samym początku sparzone, obrane ze skórki pomidory kroję w kostkę i przekładam do miski. Owoc granatu przecinam na mniejsze części i ostrożnie wyjmuję nasiona. Możecie zobaczyć na osobnym filmie, jak dobrze wyjmować nasiona z owocu granatu. Do tego dodaję pokrojoną w kostkę mozzarellę, a także truskawki. To wszystko skrapiam miodem. Dodaję do tego miętę, a także sałatę. Możecie wybrać po prostu sałatę lodową lub miks sałat. I to wszystko mieszam. Sałatka jest naprawdę pyszna, orzeźwiająca i jestem pewna, że będzie Wam smakować. Zachęcam Was gorąco do przygotowania, a więcej przepisów znajdziecie na w w w kropka kotlet kropka t v.